Jest Mental Powerowa kaczka po przejściach i trudach, nagrywana na Facebooku i na Instagramie. I to też nam pokazuje, że jednak musimy mieć jeszcze jedno narzędzie, żeby nagrywać e, za każdym razem, bo jest pikseloza. Jak chwalić dzieci? Krótkie intro, e, bo nie ogarniemy całego tematu na trzydziestu minutach, a tyle zakładam, że będzie trwała i że trwa Mental Powerowa kaczka. Słuchajcie, czemu ten temat? Bo wpadła mi w ręce pochwała ostatnio, w poniedziałek i tak stwierdziłam, ok, to to jest dobry temat na rozłożenie na części pierwsze, pomimo tego, że bardzo dużo już się mówi o karach, nagrodach, pochwałach, czym, czym one w ogóle są. My mówiłyśmy ostatnio na webinarze, czy konsekwencja to to samo co kara i tam było intro o, o nagrodzie, bo nagroda to pozytywne wzmocnienie, a pochwała to słowna nagroda, czyli pozytywne wzmocnienie. A jaka mi wpadła pochwała w ręce? Udzielam Jankowi pochwałę za aktywność na lekcji plus naklejka. Czyli tu mamy do czynienia z, z tak naprawdę standardową nagrodą. Taką nagrodą, która ma w zamyśle danego nauczyciela, bo to akurat był nauczyciel. Nie. Natomiast jak bezpośrednio mówimy do dziecka, to chwalę Cię za, za to, jak byłaś przed chwileczką aktywna, bo to też można tak do dziecka powiedzieć, to to jest, ma to za zadanie uruchomić tak naprawdę motywację do dziecka, chęć do dalszej pracy, do utrzymania danego zachowania. Z tym, że ta pochwała, tak jak ona tutaj była zapisana, no ona nie zadziała. To znaczy może przez chwilę, jak dziecko, uczeń się o niej dowie, czyli że ktoś mu udzielił pochwały za aktywność na lekcji, to przez chwilę wzrośnie trochę dopamina w mózgu. Nie będę teraz tego rozkładać na części pierwsze, jak działa system nagrody, bo to omawialiśmy na webinarze konsekwencja, czy konsekwencja to to samo co kara, a mamy tutaj pół godziny, nie zdążę tego wszystkiego omówić. Natomiast ta pochwała tutaj, czyli pozytywne wzmocnienie, nie zadziała. I czemu nie zadziała? Bo tak naprawdę pozytywnym wzmocnieniem jest informacja zwrotna od nas. I teraz nie tylko o dziecku, bo najczęściej chwalimy, tak jesteśmy nauczeni w naszym społeczeństwie do momentu, kiedy nie wiedzieliśmy jeszcze, jak te pochwały działają, to najczęściej chwalimy dziecko, o jak ładnie, jak, jak ładnie namalowałeś, o jak pięknie rysujesz, jak, nie wiem, cudownie wystąpiłeś na tym przedstawieniu, o jaka ładna praca. Takie proste pochwały, które tak naprawdę informują dziecku, dają informację zwrotną dziecku o tym, jakie ono jest, czyli tak naprawdę dają mu informację o jego samoocenie. I teraz uwaga, ja nie będę tego negować, dlatego że samoocena jest bardzo ważnym elementem poczucia własnej wartości i pewności siebie. Czyli ja muszę wiedzieć, czy ja jestem odbierana przez osobę dorosłą pozytywnie. I to, co ja robię, czyli tak jak ja to, nie wiem, namalowałam, posłużę się, nie wiem, któreś z moich dziecko, dzieci zrobiło tutaj napis, więc powiem, że to jest moje na potrzeby tego, te, tej mental powerowej kaczki. Ja potrzebuję od Was informacji zwrotnej, jakie to dla Was jest, po to, żebym ja wiedziała o sobie w mojej samoocenie, jak ja mam o sobie myśleć. Czy to, co ja robię, jest fajne, komuś potrzebne, bo jak Wy mi powiecie, o ładne, to ja myślę sobie, o ładnie rysuję, nie? To wzrasta moja samoocena. Natomiast niebezpieczeństwo jest takie, że jak dziecko będzie dostawało tylko takie komunikaty, to będzie miało rozdmuchaną samoocenę i nie będzie miało poczucia własnej wartości, bo dostało informację i pozytywne wzmocnienie o sobie jako osobie, ale nie, zosta- nie dostało informacji, jaka na przykład ja jestem, czyli jakie to dziecko jest w stosunku do. Mówimy o pochwaleniu, wzmocnieniu procesu do dochodzenia do jakiejś rzeczy. Co to oznacza? Jeżeli ja na lekcji byłam aktywna, to ja muszę najpierw się zastanowić, ok, co to oznacza, że byłam aktywna. To znaczy, że zadawałam pytania, czy to znaczy, że komentowałam, czy to znaczy, że podchodziłam i czymś się podzieliłam. Nie? Jaka wyglądała ta aktywność, bo to muszę wiedzieć o konkret, konkretnie. I jeżeli na przykład um, um, udzielałam fajnych wstawek, opowiadałam, o może być tak, opowiadałam fajne rzeczy do tematu, o którym była lekcja, to informacja zwrotna wspierająca pozytywnie ten proces to jest taki, że ja dostaję informację, Beata, bardzo dobrze mi się z Tobą pracowało, jak angażowałaś się podczas lekcji i jak bardzo fajnie i trafnie komentowałaś, jak podzieliłaś się swoją historią, jak widziałam, jak się zastanawiasz, jak znaleźć podobno, podobieństwa na przykład i wtedy dostaję pochwałę za proces, który ja wykonuję. Oj, dzisiaj tutaj mamy telefony i, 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 i e, te domofony. E, czyli żeby pochwała była pochwałą nie rozbuchującą tylko poczucie samooceny, a wzmocnia, wzmacniało poczucie własnej wartości, czyli żeby dziecko dostało informację, Jak my patrzymy na jego pracę, na ten proces, który wykonuje, bo tak naprawdę tylko to e, daje szansę do tego, żeby mi się naprawdę uruchamiała e, ta motywacja i chęć, to ja muszę e, pochwalić to, co potrafi, jak pracuje, e, co pokonuje, e, czyli na przykład, nie, no słuchajcie, to ja tak nie dam rady. <laughs> Masakra. Dzisiaj jest środa, Bąku. I Agata wyszła, bo dzwoniła wcześniej, się rozwalał Facebook, a teraz ty przychodzisz. Please. Nie w środę po dwunastej. Eee, bo ja się po prostu dekoncentruję. Eee, dobrze, czyli potrzebujemy wzmocnić wkład, wysiłek jeszcze raz, ilość pracy, wytrwałość, na przykład pokonane przeszkody, pokonaną porażkę, czyli to, że dziecku najpierw nie wyszło, a teraz zobacz, drugi raz popracowałeś, zrobiłeś konkretnie to i to i to i ja doceniam to, bo ci teraz wyszło i to jest super, że się nie poddałeś. Na przykład uzyskaną poprawę. Ja sobie tutaj zanotowałam taki, taką pochwałę wzmacniającą. Antek zobaczyłam dzisiaj na lekcji, jak bardzo ciężko pracowałeś i udało ci się nie wtrącać niemiłych komentarzy, o których żeśmy ostatnio rozmawiali, do lekcji. I dziękuję Ci za to, bo to dla mnie ważne i mi było łatwiej prowadzić lekcje. Niemiłych komentarzy, tu mam na myśli jakieś takie, o których żeśmy rozmawiali wcześniej, bo założyłam, że Antek wcześniej po prostu wtrącał komentarze i one były znikąd. Chciał na lekcji pewnie zabłysnąć, natomiast ja go poprosiłam o to, żeby tych komentarzy, bo to one przeszkadzają. I wtedy, jak on poprawił się w zachowaniu, to ja nie mogę powiedzieć, że się poprawiłeś, bo ono wtedy nie, nie widzi, co zrobił. Natomiast za to, że nie dawałeś tych komentarzy, że słuchałeś mnie i to bardzo ci, ja widziałam, jak ciężko pracujesz, żeby właśnie tego nie robić, to jest fajne i ja ci za to dziękuję, bo to było ważne. To jest tak naprawdę pochwała, która wzmacnia dane zachowanie, które ja chcę uzyskać. I e, jak my tych zdań wszystkich nie wypowiemy, bo ja wiem, ja to sobie zapisałam, to jest długie. E, natomiast jak my nie powiemy tego zdania, to nasze dziecko nie wie. Płaty przedczołowe nie działają tak jak u dorosłego człowieka i dziecko sobie nie zrobi analizy, e, aha, to jak ja, jak pani mnie pochwaliła za to, jak się zachowałem na lekcji, to znaczy, że fajnie, bo mi się udało nie wtrącać. Nie, dziecko tego nie, nie zanalizuje samo. Ono musi dostać taką konkretną informację. I na przykład pochwałą jest Paweł, dzisiaj na lekcji zadawałeś ciekawe pytania i ciekawie opowiadałeś. Dobrze mi się dzisiaj z Tobą pracowało na lekcji. To jest pochwała, która wzmacnia pozytywnie to zachowanie, które dziecko do tej pory, którym się wykazało. I tak naprawdę ono dostaje konkretną informację. Okej, tak jak zadawałem pytania, mam je zadawać, mogę opowiadać, nie mam siedzieć cicho, bo to jest okej.
I to tak naprawdę rozkręca chęć do tego, żeby dalej to robić. Bo uwaga, tutaj dostałam informację jako, jako Paweł, dobrze mi się z Tobą pracowało. Czyli zobaczcie, pokazujemy też re, relacje zależności. Jak Ty zadajesz fajne pytania, yy, opowiadasz na lekcji ciekawie, czyli angażujesz się, dla mnie, ja widzę, że się angażujesz, to mi się dobrze z Tobą pracuje, dobrze mi się prowadzi taką lekcję. I też tutaj zaczynamy budować relacje, bo Paweł dostaje informację, że mi jest z nim dobrze, jak on robi tak. Tym samym to, co było opowiadane ostatnio na webinarze, podnosi mu się poziom dopaminy, podnosi mu się poziom serotoniny i tak naprawdę ma biochemicznie też po co tak samo drugi raz zachować się na lekcji. Dzięki temu też do, um, uczy się analizować te zachowanie. I to samo możemy zrobić, bo tutaj są przykłady z lekcji, dlatego że ta pochwała mi tutaj wpadła na, w ręce, e, e, została mi tutaj w rękach e, ze szkoły. Natomiast e, ostatnio też miałam sytuację, gdzie, gdzie mój Kuba testuje um, zachowania, które widzi od swoich kolegów i rówieśników. I nie są to fajne zachowania. Czekajcie, łyknę sobie. I cały czas dostawał komunikaty zatrzymujące go. Zatrzymujące go i informujące, że to, jak się zachowuje, to dla mnie nie jest okej. Informujące o relacji, że to nie jest dla mnie fajne. Natomiast przygotowując się na tą mental powerową kaczkę, przypomniałam sobie, że pomiędzy tym stop, stopem on musi dostać też pozytywne wzmocnienie, bo dostał wzmocnienie tego, że tak nie powinien. Rozłożone to zostało na części pierwsze, natomiast cały czas jakby w związku z tym, że walczymy z tym zachowaniem, bo on je testuje i patrzy, gdzie są granice, to ja muszę znaleźć drobne rzeczy, za które mu dam pozytywne wzmocnienie, żeby mu się chciało pracować nad tym nowym zachowaniem, tak naprawdę odrzucić tamte nowe zachowanie. I to jest, myślę sobie, w ogóle w pracy bardzo ważne, bo jak my widzimy, że dziecko zrobi jedno negatywne zachowanie, drugie, trzecie, czwarte i my chcemy zatrzymać to zachowanie i tak naprawdę teoretycznie mamy tak w głowie, no w sumie nie mamy go za co pochwalić, to my jednak pomiędzy tym zatrzymywaniem go musimy zobaczyć, za co, za jaki trud, za jaki wysiłek mogę pochwalić. Uwaga, trud za wysiłek, nie za tą, nie, nie osoby, tylko trud i wysiłek, żeby ta osoba miała siłę w ogóle do zawalczenia o zmianę zachowania.
I jeszcze jeden komunikat taki pozytywny, wspierający, który sobie napisałam dla Was jako przykład, to jest na przykład: Janku, bardzo dobrze mi się dzisiaj pracowało z Tobą na lekcji, jak y, mnie tak uważnie słuchałeś. Dziękuję Ci za to. I teraz w zależności od tego, jaki, y, jakie było to zachowanie, za które chciałam pochwalić, czyli że za tą aktywność na lekcji i dałam naklejkę, to za, to jeden, za ten jeden komunikat lepsze są takie trzy, któreś z wyboru, to w zależności od tego, jakie to dziecko dokładnie się zachowało, to jeden z tych trzech daje szansę na, na zmianę. I teraz tak, czemu jest ważne, żeby nie tylko chwalić dziecko, czyli nie budować mu, nie tylko mu budować poczucie samooceny wysokiej, ale również poczucie własnej wartości, bo te, jakby to, czy ja buduję poczucie własnej wartości tylko i samooceny, nie poczucie własnej wartości, tylko pewności siebie i samooceny, czy poczucie własnej wartości, od tego będzie zależało w, w, w późniejszym czasie, w moim dorosłym życiu i nastoletnim życiu, czy ja będę miała nastawienie programu na trwać i tylko żeby było dobrze, to jest wysoka samoocena, ja nie mam podwalin do tego, żeby zrobić coś trudniejszego, żeby mi się chciało chcieć, żebym pokonywała trudności, bo ja już jestem tak super, że mi to wystarczy. Natomiast jak będę budować poczucie własnej wartości, czyli ja będę dawać dziecku informacje i dawać wzmacnianie, wzmacniającą informację o jego wysiłku, o jego trudzie, o tym, jak sobie radzi i pokonuje trudności, to tak naprawdę buduję mu drugi, drugi program. Podążaj do przodu, zmagaj się z trudnościami. Nie tylko tu i teraz jest ważne, bo nie tylko ważne jest twoje samozadowolenie, tylko ważne jest też, jak ty działasz i to działanie będzie nagrodzone. No i niestety tak jest. Ja jeszcze raz powtórzę, jak budujemy sam, tylko samoocenę wysoką, to budujemy program tu, gdzie jestem, jest fajnie i samoocena jest nam potrzebna, żeby było dobrze zbudowane poczucie pewności siebie, ale dobrze zbudowane, a nie napompowane. To jak my chwalimy tylko i rozdmuchujemy samoocenę, to, to to nie jest dobre, więc musimy znaleźć tutaj balast. I a propos naklejek, bo naklejka jest jak gdyby drugim tematem i drugą e, nagrodą, e, to musimy sobie zadać pytanie, czy chcemy uzależnić nasze dziecko od no, takiej nagrody, którą cały czas dajemy.
Czy, czy, czy chcemy, żeby ono poczuło wartość tego, jak my z nim rozmawiamy, że my je doceniamy i że ta relacja jest dla nas bliska. Naklejki są krótkoterminowe, bo po pierwsze dana naklejka, ona nam się znudzi, czyli dziecko za chwileczkę będzie musiało mieć inną naklejkę, albo będzie musiała być z innej bajki, z innej przestrzeni, albo ładniejsza, albo droższa. Tutaj nasze wysycenie się zmniejsza, czyli my potrzebujemy coraz większego bodźca. Czy na przykład, jak już chcemy coś wręczyć, ja wiem, że chcemy szybko, natomiast ja jestem przeciwnikiem szybko, nie da się szybko zbudować relacji. Nagroda, wzmocnienie pozytywne, szybkie jest do nosa. To tak naprawdę lepiej, jak już piszę dziecku pochwałę, taką z tych, których wymieniłam, to lepiej mu coś samodzielnie narysować. I okej, ja mogę wszędzie rysować te same buźki, te same serduszko, ten sam kwiatek, natomiast to jest lepsze, bo to jest wykonane przeze mnie, a nie kupione i tylko naklejone, bo to nie ma wartości, to tam sobie leży. Jak ja to narysuję, jak ja to wykonam, to to w samie, samo w sobie ma wartość. I to jest ważne, żebyśmy przyzwyczajali, pokazywali dzieciom, że działamy i te działania mają wartość, a nie tylko coś, co jest łatwo, szybko do zdobycia. Ja kiedyś, jak byłam młodą <laughs> mamą i uczyłam się, jak wzmacniać to, to najpierw pierwsze moje dziecko, to kupiłam taką piękną tablicę, taką piękną tablicę motywacyjną z naklejkami. I Wam mówię, że takie tablice można wszystkie wyrzucać, dlatego że później zobaczyłam, jak już zaczęłam się coraz więcej uczyć i, i coraz szerzej patrzeć na edukację i świadome rodzicielstwo, to odkryłam, że to, że ja stanę i popatrzę na moje dziecko i mu powiem, jakie to było dla mnie wartościowe i że dzięki temu teraz mi się chce to zrobić, a teraz ci za to zrobię to, bo to jest dla mnie fajne, to jest dla mnie ważne, co ty zrobiłaś, jakie to było. I to było o wiele ważniejsze niż naklejenie tych naklejek. W pewnym momencie żeśmy przestały naklejać te naklejki, zapomniałyśmy o tym. Ja tą tablicę wyrzuciłam i dziś mówię wszystkim tablicom nie, bo one szybko nam pozwalają spełnić się jako rodzic. Ciach, nakleiłam ci naklejkę, ja świetnie wychowuję dziecko, albo w zeszycie jako nauczyciel romnąć pieczonkę. Fajnie, bo cały czas pracuję z dziećmi, wzmacniam je pozytywnie. Guzik prawda, ja i pieczątka z kartką to nie jest relacja. I to bym chciała, żeby To bardzo mocno wybrzmiało, że jeżeli nakleję Ci naklejkę, przybiję Ci pieczątkę, to to nie jest budowanie relacji i to nie jest pozytywne wzmacnianie Ciebie. To jest nie zwolnienie z tego, że ja szybko Ci yy, dałam nagrodę, Ty przez chwilę się cieszysz, natomiast tak naprawdę w dłuższym okresie czasu Ciebie to nie wzmacnia, nie buduje Ci yy, poczucia własnej wartości i nie daje Ci kierunkowskazów na to, jakie działanie jest ok, a jakie działanie jest nie ok. Bo oprócz tego, że ja tutaj tymi pochwałami, czyli tym pozytywnym wzmocnieniem buduję Twoje poczucie własnej wartości, to jeszcze daję granice, stawiam granice, pokazuję, to jest dla mnie ok i tłumaczę dlaczego, i to dla mnie jest nie ok i tłumaczę dla, dlaczego. W tym wszystkim albo ja się czuję fajnie, albo trochę się czuję gorzej, natomiast wiem, w którą stronę i jak mam iść. A to jest świadome rodzicielstwo i to jest świadome wychowanie w szkole. Czy jakieś pytania, słuchajcie, macie a propos tego tematu? Agata, tobie się coś pojawiło? Jeżeli udało Ci się mnie słuchać, chyba że coś robiłaś, bo ja mam tak, że z tego, co sobie tutaj zanotowałam, to będzie wszystko i starałam się naprawdę zrobić to w szybkim tempie przez nasze techniczne zastoje. Ja nie mam, tu widzę, że tutaj się nie powie. Dziękuję za dużo serduszek. To są takie wasze pochwały dla mnie za wykonaną pracę. Natomiast o, tu mogę pomachać, dziękuję. No, słuchajcie, jeżeli pojawią Wam się pytania co do tego tematu, o chwaleniu i o tym, jak to robić z dziećmi, to piszcie na akademia małpa majki jeżowskiej kropka com. Jak to będzie temat, który trzeba będzie wziąć na tapetę, to zgarniemy go i zrobimy Wam o tym webinar. Natomiast krótkie intro e, uważam za zamknięta. Mental Powerowa kaczka. Co ja miałam robić? Kwa, kwa.
Pochwalony miałeś powiedzieć.
Nie! Ja nie wiem, czy ja mogę.
Nie, nie możesz.
Nie, nie mogę, nie, to będzie grubo. Ja tak sobie w cichości ducha, kwa, kwa, żegnam się z Wami. Dziękuję wszystkim tym, którzy wytrwali w, ty, w tych technicznych meandrach facebookowego zacinania. Dzięki Instagram, że u Was to w ogóle wszystko ładnie poszło, więc jest cudownie. Pochwały, jak chwalić dzieci, krótkie intro. Mental Powerowa Kaczka, pożegnam się z Wami. Nie wiem, jak to wyłączyć. Agata, help! Nie wyłączam Was, Was wyłączę Agata. Was wiem, jak wyłączyć. I tutaj zatrzymam.